Puls dnia, godzina dwudziesta druga trzydzieści, program pierwszy.
Grekokatolicy byli prześladowani zarówno w Rosji carskiej, jak i w Z S R R. W powojennej Polsce władze komunistyczne represjonowały unicką hierarchię. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku biskup Martyniuk objął oficjalnie diecezję przemyską. W magazynie katolickim Unici w czwartek o osiemnastej trzydzieści pięć.
Baby who is born deaf experiences the world as a silent place.
Dla dziecka głuchego świat jest cichy, ale obecnie można nauczyć dziecko słyszeć.
But now that baby can be taught, played musical instruments, and danced.
Jako głuche dziecko Dominique grała na instrumentach muzycznych i tańczyła.
The rhythms and order of music closely relate to language.
Rytmy i muzyka są pokrewne językowi.
Nowoczesne aparaty wzmacniają resztki słuchowe u osób głuchych. Pozwalają im na niemal pełną integrację ze środowiskiem ludzi słyszących. Kanadyjski film dokumentalny Dzieci, które nauczyły się słyszeć w czwartek o dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć.
Żony i kochanki.
Cztery koleżanki ze szkolnej ławy spotykają się po piętnastu latach. Życie każdej z nich potoczyło się inaczej. Odtąd znów mogą na siebie liczyć.
Dorota tropiła Jerzego i co najgorszego wytropiła. A potem wszystkiego dopadłyśmy.
A co by było, gdyby się nagle okazało, że ja mam syna?
Zobacz, że Klara jest już duża i wszystko zrozumie. Zakochałam się.
O dziesiątej trzydzieści w sali sześćset trzynaście mamy drugą i ostatnią sprawę.
Nie mogę pozwolić, żeby kobieta dźwigała ciężary.